Zembaczyński i Jaki w Kanale Zero w pojedynku 1 na 1 wiadomo było, że będzie się działo, ale takiego ośmieszenia graniczącego z upokorzeniem chyba nikt się nie spodziewał. Zobaczcie sami.
Dla Ciebie to tylko kliknięcie, a dla nas ogromna pomoc.
To ja poproszę jedynego w tym gronie absolwenta Collegium Tumanum, to znaczy Witolda Zembaczyńskiego. Panie pośle, ja chciałbym postawić taką tezę, że nie posiada pan kompetencji do pełnienia funkcji posła na Sejm Rzeczypospolitej i chciałbym tą tezę udowodnić. Pan często wypowiada się o prawie. Jaka jest hierarchia źródeł prawa w Polsce?
Konstytucja jest najważniejsza.
Jak państwo wszyscy widzicie, pan poseł Zembaczyński nie zna odpowiedzi na to pytanie i to jest mniej więcej, a chce się zajmować prawem, to jest mniej więcej tak samo, jakby ktoś chciał, dajmy na to, zrobić naleśnika, ale chciałby do tego wykorzystać płyn do zmywania. Tak samo nie ma pan podstawowej wiedzy o polskiej historii. Wie pan, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa i kto z kim?
Patryczku, oczywiście, że wiem, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa i dokładnie wiem, kiedy się zakończyła.
No, kiedy? Kiedy?
I to jest oczywista wiedza, 1918.
Ale kiedy? Kiedy? Kiedy?
Ale jeżeli chcesz, no chciałbyś wiedzieć, to trzeba było się douczyć.
1918 to co się stało wtedy? No, tak.
To, że masz doktorat, to nie wystarczy, żeby tu przychodzić i próbować egzaminować.
Ale no co się wtedy...
Porozmawiajmy o poważnych sprawach, o polityce, to wtedy będziesz znał odpowiedzi. Jeżeli masz problemy z historią, to idź na korepetycje. Ja zdawałem z historii z matury i dostałem z niej 5. A ty z czego?
No to jak dostałeś z niej 5, to w takim razie w 1918 się zakończyła, nie rozpoczęła, więc pała. Kto z kim walczył w pierwszej wojnie światowej?
Patryczku, chcesz słychać?
Tak.
Chcesz odpowiadać?
Tak.
No to dajesz.
No, a pana Cogito kto napisał?
No to powiedz, proszę bardzo.
No, <laughs> to ja mam jeszcze inne pytanie, a takie w takim razie prostsze. Ile jest kontynentów?
To jest pytanie z geografii? To jest pytanie z geografii?
Ja uważam, że polski poseł powinien znać polską kulturę. Ja chcę zapytać, czy ty czytałeś trylogię i wiesz, kiedy się rozgrywa? Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Na którym miejscu umieścilibyście ten występ osoby posłującej z Collegium Tumanum?
Dzięki za obejrzenie. Polubienie, subskrybowanie i skomentowanie to dla Ciebie pikuś, a dla nas ogromna pomoc.